Cześć! Witam Cię po tym czwartym tygodniu projektu New Body. Wprowadzę trochę zmian, ponieważ widzę, że te odcinki trwają, zaczynaliśmy od czterech minut, teraz już jest ponad siedemnaście poprzedni odcinek, a wiem, że nie wszyscy mają czas, żeby obejrzeć, żeby oglądać tak długo te, te odcinki, dlatego podzielę to po prostu tak, że podsumowania każdego tygodnia będą krótkie, będę Ci mówił, jak zmieniły się moje wymiary, jak zmieniła się moja waga. Pokażę Ci również przykładowe posiłki, które zrobiłem podczas ostatniego tygodnia. Powiem Ci, co robiłem, ile ćwiczyłem, jak to wygląda. Może jakaś krótka wskazówka, na przykład co do jakichś obliczeń i tak dalej. To może znaleźć się w projekcie. Natomiast oprócz tego będę robił takie krótkie filmiki, gdzie będę właśnie wyjaśniał różne tematy, ale będą to podzielone tematy, bo jeżeli chciałbym wszystko to ubierać w tym jednym nagraniu, to za chwilę mielibyśmy to nagrania trzydziestominutowe, a później nawet godzinne. Także myślę, że mm, taka forma będzie dla Was lepsza. Możecie zostawić też później komentarz, czy dla Was to jest lepsze, ale myślę, że tak to, że tak będzie wygodniej i dla mnie, i dla Ciebie przede wszystkim, bo o to tutaj chodzi. A przede wszystkim będzie to łatwiej przyswajalna wiedza, bo to nie wyślę naraz, tylko będę wysyłał powiedzmy co dwa dni jakieś nagranie, mm, czyli w ciągu tygodnia oprócz podsumowania pojawią się dwa, nawet może trzy nagrania, wszystko w zależności od tego, jak wygospodaruję czas. A więc przejdźmy może do samego projektu. Zapraszam na mój pulpit. Witaj już przy moim komputerze, więc przejdziemy teraz do podsumowania tego czwartego tygodnia. Waga poszła w dół o jeden przecinek jeden kilograma, więc yy, licząc to razem, te cztery tygodnie, czyli miesiąc, to dwa przecinek jeden kilograma. Myślę, że jest to bardzo dobry wynik. Jeśli chodzi o klatkę, tutaj jest porównanie w poprzednim tygodniu. Z poprzednim tygodniem jest to minus trzy centymetry, pas minus półtorej centymetra i udo minus trzy i pół centymetra. Tutaj się bardzo zdziwiłem, mierząc to. Po prostu w tej części ciała teraz to poszło najbardziej. Nigdy nie jest tak, że wszędzie idzie nam równo. W jednej części idzie więcej, w drugiej części mniej, w zależności tak naprawdę jest to od tego, jakie wykonujemy ćwiczenia i tak dalej. Ja zacząłem teraz też uderzać worek treningowy, więc tam używam też nóg, może to miało jakieś znaczenie, jeśli chodzi o te uda. Biceps pozostał taki sam i szyja również pozostała taka sama. Wykonałem sobie badanie na takiej ciekawej wadze, która dokonuje właśnie analizy składu ciała poprzez przesyłanie prądu takiego niskiego napięcia przez nasze ciało. No i na tej podstawie akurat ta waga pokazywała B M I, pokazywała oczywiście wagę, pokazywała poziom tłuszczu, pokazywała poziom mięśni, jeśli chodzi o procenty, i pokazywała tak zwaną wisceralną tkankę tłuszczową. Co to jest, pokażę Ci za chwilę dalej. Ja też nie wiedziałem, że coś takiego jest, ale dowiedziałem się. Metoda ta jest całkowicie bezpieczna dla organizmu, jednak kobiety w ciąży bądź też osoby z rozrusznikiem nie mogą się badać na tej, na tej, na tej wadze.
Wskaźnik właśnie tej tkanki tłuszczowej, inaczej też trzewnej niektórzy mówią, ja sobie tutaj pozwolę przeczytać, jest tłuszczem usytuowanym właśnie w jamie brzusznej, ale otaczający organy znajdujące się w tułowiowej części ciała. Jeśli Twoja waga i poziom tłuszczu są jednostajne, to prawdopodobnie wraz ze starzeniem się organizmu tłuszcz również zmienia się i zwiększa prawdopodobieństwo, że przemieści się do rejonów tułowia. U osób z prawidłowym poziomem tłuszczu wisceralnego zmniejsza się właśnie ryzyko wystąpienia takich chorób jak cukrzyca, choroby serca, nadciśnienie. Myślę, że to jest bardzo ważny wskaźnik. I co ważne, od jeden do dwunastu jest ok. Więc ja byłem już na samym końcu, tak naprawdę jeżeli zważyłbym się rok temu, to na pewno tam było nawet piętnaście kilogramów. E, o tym nawet nie chcę myśleć. Natomiast teraz już mam jedenaście kilogramów po tym miesiącu. To jest bardzo dużo, jeden kilogram w ciągu miesiąca, jeśli chodzi o ten tłuszcz wisceralny. E, I jestem z tego bardzo zadowolony. E, natomiast powyżej właśnie dwunastu e, trzeba zastanowić się nad zmianą swojego, swojej diety, nad zmianą swojego stylu życia, dodać nieco aktywności fizycznej, no bo zwiększa się prawdopodobieństwo zachorowania właśnie na różne choroby właśnie serca, nadciśnienia, cukrzycy. Tu są właśnie wyniki, tak to wygląda. Od lewej mamy B M I, poziom tłuszczu, procent mięśni i właśnie ten visceral fat, czyli ten tłuszcz wisceralny. B M I. Jak obliczyć B M I? Bardzo prosto, masa ciała w kilogramach przez wzrost w metrach do kwadratu podniesiony i wynik ten porównujemy według klasyfikacji wskaźnika B M I. I teraz y, zaznaczyłem tutaj takie dwie wartości. Y, Od osiemnastu i pół do dwudziestu pięciu jest wartość prawidłowa. Y, To badania po prostu wskazują na to, że osoby mające B M I w tym zakresie czują się najlepiej, mają największe mm, cele życiowe, mają najwię-, najwięcej energii tak naprawdę w życiu, bo jest to wszystko, cała tak naprawdę gospodarka naszego ciała jest związana ze wszystkim, nie tylko z tym, jak wyglądamy, tylko jak się czujemy, ile mamy energii, jak się realizujemy w życiu. I to jest właśnie na podstawie badań. Natomiast zaznaczyłem też na czerwono trzeci stopień otyłości, ponieważ jeżeli ktoś ma powyżej czterdziestu B M I, no to naprawdę już jest no, fatalnie. Nie można powiedzieć bardzo źle, tylko fatalnie. Właśnie wisceralna tkanka tłuszczowa. Tutaj zaznaczyłem na zdjęciu, proszę popatrzeć, tłuszcz jest to po prostu to, co mamy tutaj na brzuchu, na plecach. Ta zewnętrzna część, natomiast to, co przenikło do środka, to, co otacza nasze narządy wewnętrzne, to jest właśnie ten tłuszcz wisceralny.
No i co fajne, pojawiło się również kilka osób, które już razem ze mną biorą udział w tym projekcie, korzystają z moich rad i dzielą się ze mną swoimi wynikami. I tak tutaj jedna osoba na Facebooku ogłosiła, że zaczyna projekt ze mną. Dostałem też odpowiedź na maile, gdzie osoba odpisała, że zaczyna od dzisiaj stosować moje metody z tego poradnika, który tak naprawdę jest bardzo okrojony, ale to jest sam początek i to dostaje się w pierwszej wiadomości, a już można wiele zmienić, bo tam jest ponad dziesięć elementów skutecznego odchudzania. No i trzecia osoba, dzisiaj dostałem odpowiedź, że rozpoczęła mój projekt, ponieważ od dawna chciała coś robić, natomiast nie miała, nie miała w sobie jakiejś takiej motywacji, aby to zacząć. I właśnie ja spowodowałem to, dlatego cieszę się, że tak się udało. Będzie śledził każdy mój odcinek i zacznie od odkwaszenia organizmu. I myślę, że to jest bardzo dobry krok. Gratuluję Ci tego kroku. I jak widać, moje porady z tego poradnika pozwoliły na zrzucenie ponad jednego kilograma w ciągu ostatnich dwóch tygodni, bo tak tyle trwa czas, od którego ta osoba stosuje moje metody. No i mam jednego podopiecznego, który razem ze mną jeździ na siłownię. On ma nieco inne cele. Ja zrzucam, on chce przybrać, ale chce przybrać czysto i, i tak naprawdę zdrowo. Dlatego też korzysta z moich rad, bo jak najbardziej te rady też dotyczą osób, które chcą przybrać masy mięśniowej i dobrej masy mięśniowej. No i też takie osoby, które może nie chcą ani zrzucać, ani przybrać, ale po prostu się lepiej czuć, bo te wszystkie wskazówki ode mnie dotyczą właśnie też lepszego samopoczucia, po prostu zdrowego trybu życia. Oczywiście w, po wczorajszym ważeniu w ciągu ostatnich dwóch tygodni plus jeden kilogram, naprawdę na spokojnie, bo on rozpoczyna dopiero swoją e, przygodę z siłownią, dlatego wszystko się uczy. Ja pokazuję mu, jak wykonywać odpowiednie ćwiczenia, tak jak mówiłem, jest to bardzo ważne. Też to będę później Wam udostępniał na mojej liście e, mailingowej, dlatego serdecznie zapraszam. No i pojawiły się pierwsze pytania od moich widzów. Jak Ty potrafisz wypić tyle wody? Bo mówiłem, że ja wypijam nawet cztery, pięć, sześć litrów wody dziennie. Otóż po prostu zawsze przy sobie mam butelkę z wodą, mam szklankę z wodą i popijam sobie w każdym momencie, kiedy tylko przestaję czymś się zajmować, patrzę, butelka i piję. I tak naprawdę, jeżeli coś takiego będziesz robić, robiła, to ta butelka zniknie szybciej niż sobie wyobrażasz i sięgniesz po kolejną. Dopiero odczujesz, jak zaczniesz biegać do ubikacji częściej. No ale ty, tak to jest spowodowane. Natomiast y, ja mam taką zasadę, że jak nie wypiję minimum czterech litrów, to po prostu się nie kładę spać, bo dla mnie mm, woda jest numerem jeden, jeśli chodzi o oczyszczanie organizmu i jego mm, pobudzanie, do meta, pobudzanie jego metabolizmu.
Ile, tygo, ile razy tygodniowo uprawiasz sport? Ile razy? Staram się trzy razy w tygodniu. Czasem mi to nie wychodzi. Jeżeli mam e, jakieś zajęcia w, na uczelni, właśnie teraz był taki e, czas egzaminów, ale powiem szczerze, e, ostatnio miałem tyle motywacji właśnie w sobie, mm, tak się nakręciłem na to wszystko, że nawet nieważne były te egzaminy, y, jeśli chodzi o to, że nie potrafiłem znaleźć czasu. Właśnie znalazłem czas i nawet przyjeżdżając z uczelni w sobotę wieczorem, poszedłem sobie po prostu na, dwa, na piętnaście minut dosłownie e, poboksować worek do piwnicy i to już da Ci duży efekt, bo jeżeli mm, będziesz to robić systematycznie trzy cztery razy w tygodniu, a nawet dwa razy w tygodniu, wystarczy wyjść na spacer. Tak naprawdę jeżeli ćwiczysz na czczo, tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, gdzie mm, bardzo ważna jest technika wykonywania tych zadań, y, to mm, nie musisz ćwiczyć nic więcej. A jak ćwiczyć na czczo i na czym się skupić, właśnie wyjaśnię Ci wewnątrz mojego projektu, jak tylko zapiszesz na tą moją listę. Co robisz, kiedy chce Ci się słodyczy? Co robię? Sięgam po słodycze, ale takie jak batony proteinowe i mam też właśnie dostęp do batonów, które sprawdziłem i są po prostu są pyszne i są bardzo dobre, jeśli chodzi o makroskładniki. Wczoraj kupiłem sobie taką po siłowni tutaj boostera, to też jest baton. On zawiera w stu gramach dwadzieścia jeden gramów białka, trzydzieści cztery gramy węglowodanów i dwadzieścia siedem gramów tłuszczy. Oczywiście są to wszystko raczej dobrej jakości węglowodany i tłuszcze oraz białko, ale nie mam tutaj akurat tego batona, którego ja zazwyczaj jadam. Jest w podobnej cenie, natomiast dużo lepiej wychodzi jakościowo. I smakowić, jeśli chodzi o smak, ja nie lubię za bardzo słodkiego, on jest bardzo słodki, jeśli chodzi o, o tego, natomiast y, jeśli chodzi o y, tamten, on jest, y, no wydaje mi się, że dużo, dużo smaczniejszy. Parę posiłków, parę przykładów y, tego, co jadłem podczas ostatniego tygodnia. Tutaj jak widać omlet. Mieszam sobie po prostu składniki, wszystkie. Następnie za pomocą blendera to wszystko blenduję. Wylewam na patelnię, gdzie mam trochę tego oleju beztłuszczowego danego. Mówię, że na nim się dużo lepiej smaży, nie przywiera mi to. No i następnie to akurat taka minka mi wyszła. E, trochę z białka, trochę tego, tego takiego y, masła cynamonowo-orzechowego i bardzo pyszne śniadanie, bardzo pożywne. Ja z trzech jajek nie potrzebuję więcej. E, tutaj są posiłki, jak byłem w terenie. Mm, nie jest prawdą, że trzeba sobie wszystko pakować. Oczywiście można, wyjdzie na pewno taniej e, i wiemy, co jemy. Natomiast tutaj widzimy kapustę, fasolę szparagową, e, kurczaka ze szpinakiem. E, tutaj jest kurczak na ostro, bardzo ostro. E, też jakaś sałatka, kapusta, przepraszam, ryż z kurkumą, jak widać żółty, bardzo ładny. No i gołąbek.
Od czasu do czasu jak najbardziej można. Ja akurat teraz często jeździłem na uczelnię i tam po prostu sobie pozwoliłem na takie posiłki. Tu widzisz jeden z posiłków, to pięćset gramów mięsa mielonego z sosem czosnkowym na bazie jogurtu, papryka i kapusta pekińska. To sobie wszystko wymieszałem i naprawdę wystarczyło mi to na trzy bardzo pożywne posiłki. Świetna sprawa. Sam to wymyśliłem, ale naprawdę było to bardzo dobre. To jest strona, która znajduje się pod każdym filmem, na której właśnie dostaniesz dostęp do obszerniejszej wiedzy, dostęp właśnie do takich informacji jak gdzie dostać taki baton, bo tutaj nie chcę nic reklamować. Ale link będzie pod filmem, tam możesz kliknąć i, i się zapisać. Tutaj jest kontakt, jak zawsze, info jak dobrze schudnąć kropka p l, Skype Dawiop, oczywiście możesz dzwonić, porozmawiamy, chętnie Ci doradzę. No i, no i to już koniec podsumowania tego czwartego tygodnia. Zobaczymy się już wkrótce, bo tak jak mówię, będę jeszcze nagrywał takie te krótsze filmiki. No i za tydzień kolejne podsumowanie. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to kliknij tutaj i zasubskrybuj go teraz, żeby być na bieżąco z wszystkimi informacjami, bo filmów będzie coraz więcej, informacji również będzie coraz więcej i to specjalnie dla Ciebie. Zostaw też łapkę w górę, zostaw swój komentarz, napisz pytania i do zobaczenia, cześć.